Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z rzeczami must have dla małego dziecka. Nie ma co przedłużać, myślę, że możemy zaczynać. I słuchajcie, pierwszą rzeczą są okulary przeciwsłoneczne. Małe dzieci mają bardzo wrażliwe oczy, są bardziej podatne na uszkodzenia. Lili w ogóle, jak jest bardzo duże słońce, to od razu, wiecie, się zasłania albo przytula do mnie, więc ewidentnie jej po prostu promienie słoneczne bardzo przeszkadzają. I okulary słoneczne to jest pierwszy mój must have. Natomiast zwracajcie uwagę na to, żeby one miały filtr, e, nie tylko przyciemniane szkło, ale żeby były to okulary z filtrem, bo takie tylko z, przy, z przyciemnianym szkłem są dużo gorsze niż jakbyście w ogóle nie nosili, jakby dzieci w ogóle nie nosiły okularów, więc koniecznie to sprawdźcie, absolutnie na żadnych bazarkach i tak dalej. Ja nasze okularki kupiłam, słuchajcie, w Decathlonie. E, mamy już kilka innych par generalnie, natomiast mieliśmy dwie w sumie. Jedna Lili złamała od razu, drugie jeszcze mamy, natomiast od kiedy mamy te okulary, to mamy je <laughs> tak naprawdę cały czas, jeden mamy w aucie, drugie mamy w domu. Dlaczego one są takie fajne? Dlatego, że słuchajcie, to są okularki, które są w ogóle na piesze wycieczki jakieś, tak mi się wydaje. Więc no wiadomo, my je też no, najczęściej nosimy, gdzieś chodzimy. Ale co jest super, to to, że one, słuchajcie, tutaj nie mają łączenia. Bo Lili jak się bawi okularami, już teraz się raczej nie bawi, to robiła coś takiego i one tutaj zaraz pękały. A te, jak widzicie, są tutaj połączone, są tutaj całością, więc nie ma co złamać. I co jest też hitem, myślę, że to możecie zobaczyć, że one mają taki opływowy kształt. One nie są jak typowe okulary takie, że one dziecku spadną, jak dziecko się schyli, tylko one tak się zaciskają tutaj z tyłu głowy, nie mocno oczywiście, tylko delikatnie, po prostu dobrze się trzymają ucha i w ogóle nie spadają, w ogóle nie spadają. Także ja je Wam bardzo polecam, mówiłam Wam już o nich na moim Instagramie, jak je kupiliśmy i to już było dawno temu, więc w ogóle Wam bardzo polecam zajrzeć na mojego Instagrama, bo często są tam takie polecajki na bieżąco. Link do, nick mojego Instagrama mogę Wam zostawić na dole, czy też w opisie, zawsze jest, więc możecie sobie zajrzeć. I zaraz po okularach naszym must have jest, słuchajcie, filtr słoneczny. Zawsze używaliśmy, w zeszłym roku chyba też, z Dermedic Sunbrella, oczywiście pięćdziesiąt, wodoodporny. Filtr to jest absolutnie podstawa, bo wiadomo, że opalenizna jest efektem ubocznym promieni słonecznych, która jest szkodliwa dla naszej skóry, tym bardziej dla takich maluszków. Chrońmy tą skórę, nie wystawiajmy maluszków na słońce, a jak już właśnie no, ze słońcem siłą rzeczy mają kontakt, to oczywiście z filtrem. My na wakacjach go zapomnieliśmy i polecieliśmy po inne. I słuchajcie, jak ten jest dosyć drogi, to słuchajcie, kupiliśmy ten chyba za dwadzieścia dziewięć złotych, a tu jest go bardzo dużo. Albo tak, dwa razy więcej, bo to jest sto mililitrów, nie pamiętam ile kosztował, ale zostawię Wam linki do tych rzeczy w opisie. A ten, słuchajcie, ma dwieście mililitrów i jest w sprayu. Ja kiedyś myślałam, że w sprayu w ogóle mm, filtry są bardzo fajne.
Natomiast nie pięćdziesiątki, bo one, zresztą mogę Wam pokazać, mają, słuchajcie, taką konsystencję, że zobaczcie, psikniecie sobie, a to i tak wycieka jak najzwyklejszy leisty krem, no bo to jest jednak pięćdziesiątka, tak? To nie jest jakaś dziesiątka, że sobie w sprayu zrobicie, albo jak te y, kakaowe takie do psikania z jaj. Więc jakby nie jest to dużo ułatwienie, że jest coś do psikania. Nic szczególnego jak dla mnie, tak? Ale kupiliśmy, bo potrzebowaliśmy na wyjeździe, nie chcieliśmy kupować nic drogiego. Um, O, zobaczcie, tutaj jest nawet po czterdziestu minutach przebywania w wodzie produkt zachowuje nadal pięćdziesiąt procent swoich właściwości. Czyli widzicie, tylko czterdzieści minut, a pięćdziesiąt procent, czyli trzeba cały czas kremować, co oczywiście robimy, ale nawet jest to tutaj napisane. I słuchajcie, jeśli jesteśmy przy wodzie, to muszę Wam pokazać naszą czapeczkę, taką ochronną. To jest czapeczka do wody, którą kupiłam Lili w H M-ie. Wiadomo, jak dziecko jest w wodzie, to też trzeba chronić główkę, szyję, przede wszystkim uszy. No i oczywiście, żeby dziecko lepiej widziało, to jest też daszek. Natomiast największym plusem jest to, że jest to czapeczka idealna do wody, bo ona jest z takiego materiału, co jak nasiąknie, to nic nie szkodzi, jakby to jest jak kostium kąpielowy, widzicie, jakie giętkie, nawet możecie to wyprać. A więc jak wpadnie do wody, nic się nie stanie, można to ubrać z powrotem. I też tego rodzaju są kostiumy kąpielowe. Ja akurat mój zwróciłam, kupiłam Lili taki kostium ochronny, właśnie tutaj, który miał um, tutaj ramiona zakryte, tak samo nóżki do połowy, ale my za granicę się nie wybieramy, w Polsce <laughs> ta pogoda jest taka, wiecie, no też nie jesteśmy na plaży, więc jakby nie sądzę, że nam się przyda, więc go oddaliśmy, ale generalnie taki kostium jest też bardzo fajny, który właśnie chroni ramionka, chroni uda um, przed słońcem i w ten sposób właśnie e, wygląda, też ma taki materiał. I słuchajcie, kolejną rzeczą, którą Wam bardzo polecam, jest koło do pływania. Już nie chciałam teraz go z garażu <laughs> przynosić, bo jest takie, ale jeśli macie maluszki, to koło takie typowe, żółte, gdzie można nóżki wsadzić do środka i dziecko sobie tam pływa. Natomiast dla nas takim hitem na wakacjach, co mogliście zobaczyć we vlogu z wakacji, tutaj Wam ten film podlinkuję, było takie kółko, które właśnie nie miało tych takich majteczek, wiecie, tego siedziska o, pod spodem, więc Lili po prostu nie czuła się jak typowy bobas i chciała tam wchodzić, bo te nogi miała wolne i ona sobie po całym brodziku chodziła, bo jakby ja na początku miałam tak, że jak z Lili byłam na basenie, to miałam ją na rękach, ale później sobie pomyślałam, co jeśli na przykład mi się, wiecie, nie wiem, przewrócę, stracę przytomność i tak dalej i tak się trochę przeraziłam i chciałam już jej kupić taką, wiecie, na pewno kupię taką kamizelkę, żeby ona też coś jednak na sobie miała, ale no, że nie chodzimy za bardzo w sumie na duże baseny, tylko właśnie na takie brodziki, to takie koło będzie genialne, bo dziecko jednak rączki sobie na tym kole trzyma i może sobie swobodnie chodzić po basenie i nie czuje się takim, wiecie, bobasem trzyma, trzymanym na rękach, czego wcale dziecko na pewno nie chce. I jak jesteśmy przy basenie, to rzecz, która gdzieś nam się zapodziała, ale, <laughs> ale jest to, słuchajcie, ręcznik z kapturem. Oczywiście jest to totalny must have. Ja chyba mój ręcznik zamówiłam w ogóle z Sinsaya online i bardzo byłam z jego jakości zadowolona, ale skądkolwiek nie zamówicie, ogólnie chodzi mi o ręcznik z kapturem, szczególnie jak moja córka ma już naprawdę długie włoski i one są bardzo mokre, to można ją tak fajnie otulić razem z głową, więc to jest bardzo ważne.
I kolejną rzeczą są, słuchajcie, sandałki, takie croxy. Ja je uwielbiam, natomiast warto zwrócić uwagę na to, że one obcierają i moim zdaniem nie są to buty do chodzenia mm, po ulicy, mm, gdzieś tam na bulwar i tak dalej, nie. Dla mnie to są buty typowo na plażę, na basen, do szatni, a wiecie, przebrać się, pochodzić sobie po plaży, jak dziecko nie chce brudzić sobie czy też moczyć stóp. E, po prostu na krótkie odcinki. Lili je miała raz ubrane w ogródku i zaraz ją obtarły. Co prawda ja też kupiłam taki spray, e, taki jedwab w sprayu, co też Wam bardzo polecam. On jest dostępny jak coś chyba w C C C albo w Deichmannie przy kasie. Chyba dwadzieścia dziewięć złotych, a on tak, wiecie, o, opatula, tak koi jakby, dodaje takiej powłoki sandałom i później już jej nie obtarły, natomiast ja właśnie tylko ubieram jej na taki krótki odcinek, na przykład bawi się w ogrodzie wodą i tak dalej. Ale nie na chodzenie. Natomiast na basen są jak najbardziej bardzo fajne, szybko się ubiera, Lili nawet sama je ubiera, różnie potem stroną są jakby nałożone, ale radzi sobie i to jest najważniejsze. I słuchajcie, chyba taka ostatnia rzecz do pływania. To są pampersy właśnie, które służą do pływania. My od zawsze, od kiedy Lili jest na świecie tak naprawdę i się gdzieś kąpiemy, to używamy tych pampersów. Ja je najczęściej kupuję w Auchan, więc nam się bardzo dobrze sprawdzają, bardzo dobrze wszystko trzymają. Nie mieliśmy żadnej sytuacji, kiedy by się po prostu nie sprawdziły, więc ja Wam bardzo je polecam. Od początku ich używamy, są naprawdę bardzo dobre. I chyba z takich <laughs> kąpielowych rzeczy to by było wszystko. Natomiast mam taką jedną rzecz, jeśli chodzi o ubiór. Niestety nam te spodenki się zniszczyły. Coś mi moje żelazko parujące wypluło taką brudną wodą, jakimś olejem, nie wiem co się stało, ale akurat trafiło na moje ulubione spodenki. Zatrzymałam je tylko po to, że no jakby to też nie schodzi. Jak macie jakiś pomysł, żeby to mm, zniknęło, to możecie mi dać znać, natomiast ja próbowałam wieloma środkami um, i niestety nie da się, no nie udało mi się jeszcze tego rozpuścić, więc może w Was ostatnia nadzieja. Ale dlaczego chciałam Wam pokazać te spodenki? Ponieważ to są takie jakby trochę kolarki i one są, słuchajcie, obcisłe, więc na przykład nie ma tego problemu, że jak dziecko bawi się w piaskownicy, że piasek wchodzi tutaj, wiecie, pod pieluszkę, w uda, gdzieś tam miejsca intymne. Nie, tutaj tego nie ma, wszystko jest, słuchajcie, zakryte i ja te kolarki za to uwielbiam. Niestety nie są już dostępne w Zarze, bo wiem, że były na promocji za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, w normalnej cenie był za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt. Bardzo je chciałam kupić, ale stwierdziłam, że dobra, później może jeszcze zobaczę i już ich nie ma. E, a były dostępne właśnie w Zarze. E, no szkoda, że ich nie kupiłam, ale będę się czaiła na nie za rok, e, bo Lili pewnie też się będzie bawiła w piaskownicy, a naprawdę były genialne, bo jak mamy takie w, z H and M-u, takie luźne, to niestety wszystko jej tam wszędzie wchodzi i na pewno nie jest to komfortowe, ani też higieniczne, także jak będziecie gdzieś mieli dostęp do takich spodenek, to na pewno warto je sobie kupić.
I kolejnej rzeczy nie mam tutaj teraz na miejscu, natomiast widziałam też ostatnio w Aldiku, więc wrzucę Wam zdjęcie. I słuchajcie, są to foremki w kształcie lodów. Ja już o nich chyba mówiłam na Instagramie, nie wiem czy tutaj chyba nie, natomiast one są bardzo fajne do zabawy w piaskownicy, bo super <laughs> integrują inne dzieci. My je dostaliśmy od koleżanki Lili, od sobie mojej koleżanki Lili, koleżanki, no i są naprawdę fantastyczne. Lili uwielbia się bawić i właśnie robić lody z tych foremek. I mam również dla Was polecajkę, jeśli chodzi o zabawkę i ta zabawka jest, słuchajcie, absolutnym u nas hitem. E, nie wiem, czy na jakimś vlogu pokazywałam, na pewno na Instagramie, więc oczywiście Was tam zapraszam. Jest to, słuchajcie, zlew z obiegiem wody, czyli odkręcacie sobie kran, ta woda jest pompowana, podawana do zlewu i jak wpadnie do zlewu dalej jest właśnie odciągana i e, z tego kraniku dalej wylatuje. E, więc to super zabawka nie tylko dla takich półtora rocznych dzieci, ale myślę, że dla dwóch, trzy, cztery, pięciu, sześciolatków, latek, latków jak najbardziej. Bardzo fajna zabawka z naczyniami i tak dalej. Ja się długo przed nią wzbraniałam, bo miałam takie, Lili już ma tych zabawek, starczy, ale jest to coś, czym naprawdę się bawi. Fakt, że jest cała mokra, ale dziecko mokre i brudne, szczęśliwe, więc wiadomo, że dobrze się bawi. I słuchajcie, takimi rzeczami, które też Wam bardzo polecam, jest przede wszystkim termos. Jeśli macie maluszki takie, wiecie, kilkumiesięczne, jeszcze rozszerzacie dietę, lub też takie jak moje, my bardzo często z tego korzystamy, a mowa tutaj o termosie utrzymującym ciepło, termosie obiadowym. Często bierzemy Lili jakąś zupkę, jakąś, jakiś obiad, jak idzie do babci, jak gdzieś jedziemy, jakąś ciepłą przekąskę, coś ciepłego ze sobą, czy jak nie doje obiadu, bierzemy ze sobą. Jest to termik, termos z Bboxa, którego kupiłam na Allegro. Tutaj możecie go zobaczyć, zostawię Wam oczywiście link do niego w opisie, jest genialny, bardzo długo trzyma ciepło. Jedyne co, to słuchajcie, jest ważne, to to my tak robimy, że najpierw e, zalewamy wrzątkiem ten termos, żeby on był gorący, później dajemy ciepły obiad, czy też prawie gorący, no wiecie, bardzo ciepły i naprawdę <laughs> trzeba dmuchać, jak podajemy dziecku jedzenie, więc on super trzyma. Ja też uwielbiam takie różnego rodzaju pojemniki. E, te, słuchajcie, gdzie ja je dostałam? One są oczywiście B P A free. Ym, nie wiem, gdzie ja je dostałam, zapomniałam. Nie w Auchan, nie wiem gdzie, ale to, co mi się spodobało, to to, że tutaj nie mogłam znaleźć akurat teraz drugiej, ale tutaj macie takie podziałki, można oczywiście to wyciągnąć. Um, no już mieliśmy mega zużyte te pudełka, więc też kupiłam nowe, ale jest oczywiście tutaj takie drugie, ale ja często tego nie nakładam, tylko tu wrzucam jej gofry, placki, coś takiego dużego, nawet mus tutaj wejdzie. A tutaj na przykład malinki, banany, jakieś ciasteczka, jakieś chrupki, więc jest to bardzo fajny pojemniczek e, i Lili może z niego korzystać. Mieliśmy swego czasu też taki pojemnik na przekąski, na chrupki, e, taki z, takim, z taką zawleczką, gdzie chrupki nie wypadają, więc też Wam go podlinkuję. E, nie mam już go i chyba nie znajdę nawet do niego części, bo już go tak za bardzo nie używam, jak mam być szczera, ale jak była Lili maleńka, to bardzo często był z nami w podróży.
I tym sposobem dotarliśmy do ostatniej rzeczy, która <laughs> moim zdaniem jest moim takim osobistym, wiecie, nie trzeba tego mieć absolutnie, ale moim must have jest to fotelik e, rowerowy dla dziecka. My mamy akurat taki fotelik z GoBike albo bobike, jakoś tak. Zostawię Wam oczywiście link do niego w opisie. My go kupiliśmy po prostu na Allegro. Świetnie się u nas sprawdza. Jest to taki fotelik, gdzie Lili jest posadzona z przodu, siedzi sobie i wiecie, ja się martwiłam, że ona może będzie płakać, coś jej nie będzie odpowiadać, ja jej nie będę widziała, a tak bardzo mi się podoba to, że jest z przodu, bo możemy się ze sobą komunikować, ona może mi wyciągnąć rękę, jeśli coś chce, ja ją mogę pocałować, ona mi trzyma czasem rączkę, więc czuję, że jesteśmy tak blisko, jesteśmy w kontakcie, jakby się coś działo. I mogę powiedzieć, że nie zwraca ten rower na siebie teraz uwagi, bo wszyscy się odwracają, jak gdzieś z Lili e, z tym rowerkiem jedziemy e, i bardzo fajnie mi się mają z przodu i nie wyobrażam sobie lata wiosny bez tego mm, siodełka. Uwielbiam go, mam nadzieję, że pogoda będzie jak najdłużej dobra, żeby właśnie Lili mogła ze mną w ten sposób podróżować, bo e, w wózku ani na pieszo byśmy tak daleko nie dojechały, jak jesteśmy w stanie na rowerze. Ja w ogóle uwielbiam jeździć na rowerze, kocham jeździć na rowerze, więc jak mogę to robić z moją córą, to jestem przeszczęśliwa. I słuchajcie, to by było wszystko w tym filmie. Pokazałam Wam wszystkich naszych ulubieńców i takich, właśnie to są trochę tacy ulubieńcy must have wakacyjni, letni. Dajcie mi znać, co Wam się sprawdza w tym okresie najlepiej. Mam nadzieję, że o niczym w sumie nie zapomniałam. Nie polecałam Wam tutaj na przykład basenów, bo Lili coś nie chce do basenika wchodzić. Kupiłam jej, ale ona pewnie by chciała ze mną, a że ja się tam nie zmieszczę, to mamy taki, no wiecie, nie możemy z niego do końca skorzystać, musimy ściągnąć nasz stary, on był troszeczkę większy. Ale napiszcie mi koniecznie, co się sprawdza u Was. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie oczywiście kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa!